Cześć, witaj w trzecim odcinku z serii, w której przedstawiam Ci gotowy plan treningowy przygotowujący do przebiegnięcia półmaratonu poniżej 1 godziny i 20 minut. Z poprzednich odcinków z tej serii dowiedziałeś się, z jakich intensywności treningowych korzystam, jakie rodzaje jednostek treningowych stosuję oraz jak układam cały plan treningowy z podziałem na wszystkie fazy, a także przedstawiłem Ci pierwsze 16 tygodni tego planu treningowego. Natomiast w tym odcinku poznasz ostatnie 8 tygodni tego planu, czyli plan dla okresu specjalistycznego. Także przechodzimy do 17 tygodnia. Nadal będziemy stosowali 6 jednostek treningowych w tygodniu, tak jak to miało miejsce w poprzednich tygodniach. We wtorek zaczynamy sobie akcentem trochę mocniejszym. Na początek 15 minut spokojnego wybiegania między 4,40 a 5,0 na kilometr. Później rozgrzewka i zadaniem głównym jest zrealizowanie 3 odcinków 12-minutowych w tempie między 4,05 a 4,10 na kilometr. Przerwa między tymi odcinkami jest 3-minutowa i możemy ją pokonywać w marszu lub w bardzo, bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym mamy jeszcze 10 minut spokojnego truchtu w ramach schłodzenia. W środę spokojne 50-minutowe wybieganie w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr. I w czwartek przechodzimy do kolejnego treningu. Wykonujemy na początek 30 minut wybiegania, potem rozgrzewka, a następnie 10 podbiegów 60-sekundowych w tempie między 3,25 a 3,30 na kilometr i przerwa oczywiście poprzez spokojny trucht na dół z tego podbiegu. I po podbiegach jeszcze 10 minut spokojnego truchtu. W piątek 50-minutowe wybieganie i w sobotę przechodzimy do treningu specjalistycznego pod półmaraton. Będzie to długie wybieganie, zaczynamy sobie od 30 minut zwyczajnego wybiegania w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr i następnie przechodzimy do zrealizowania trzech odcinków 8-minutowych w docelowym tempie półmaratońskim, czyli żeby złamać godzinę 20 to jest po 3,48 na kilometr. Przerwa między tymi odcinkami 8-minutowymi w tempie półmaratońskim jest 5-minutowa i ważne, żeby w tej przerwie się nie zatrzymywać, nie przechodzimy do marszu, nie truchtamy też bardzo, bardzo spokojnie, tylko cały czas utrzymujemy to tempo między 4,40 a 5,0 na kilometr. I na koniec jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania między 4,40 a 5,0 na kilometr. I w niedzielę kolejne 50-minutowe spokojne wybieganie. I przechodzimy do kolejnego 18 tygodnia. Układ będzie bardzo podobny, z tym, że w czwartek zamiast podbiegów będziemy wykonywali sobie rytmy. Ale najpierw przechodzimy sobie do wtorku. Na początek 15 minut wybiegania, rozgrzewka i zadaniem głównym jest zrealizowanie 6 odcinków 5-minutowych i realizujemy te odcinki w taki sposób, że pierwszy biegniemy w tempie między 4,05 a 4,10, drugi w tempie między 3,45 a 3,50, trzeci znowu w tempie między 4,05 a 4,10 I cały czas tak na zmianę te 6 powtórzeń. Przerwa między odcinkami dwuminutowa w marszu lub w truchcie. I po zadaniu głównym oczywiście jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania w środę. Tak jak tydzień temu 50-minutowe spokojne wybieganie. I w czwartek mamy na początek 40-minutowe wybieganie, rozgrzewka, 10 rytmów 20-sekundowych na samopoczucie. Tutaj nie musimy kontrolować co do sekundy tego tempa. Przerwa między rytmami 40-sekundowa, ona może być w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie lub nawet stojąc w miejscu, to nie będzie żaden problem. I po rytmach jeszcze 10 minut spokojnego truchtu. W piątek, tak jak tydzień temu, 50-minutowe spokojne wybieganie. I w sobotę kolejny trening specjalistyczny pod połówkę, kolejne długie wybieganie, na początek 30 minut zwykłego wybiegania między 4,40 a 5,0 na kilometr i następnie przechodzimy do 40-minutowego biegu z narastającą prędkością. Zaczynamy od 20 minut w tempie między 4,05 a 4,10, następnie 15 minut w tempie między 3,55 a 4,05 na kilometr i ostatnie 5 minut mniej więcej w tym tempie półmaratońskim, czyli między 3,45 a 3,55 na kilometr. I po tym biegu z narastającą prędkością jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania. I w niedzielę również tak jak tydzień temu 50-minutowe spokojne wybieganie. Kolejny 19 tydzień we wtorek zaczynamy akcentem. Zadaniem głównym jest zrealizowanie 30-minutowego biegu ciągłego zmiennego. Zaczynamy sobie ten bieg ciągły od 3 minut w tempie między 3,45 a 3,50 na kilometr, następnie 3 minuty między 4,05 a 4,10, potem znowu 3 minuty między 3,45 a 3,50 i cały czas tak na zmianę przez 30 minut. Oczywiście przed zadaniem głównym kilkanaście minut wybiegania oraz rozgrzewka, a po zadaniu głównym 10 minut spokojnego truchtu. W środę 50-minutowe wybieganie, a w czwartek kolejne podbiegi, oczywiście najpierw pół godziny wybiegania, rozgrzewka i następnie 10 podbiegów 50-sekundowych. 2 tygodnie temu było to 10 podbiegów 60-sekundowych, tutaj skracamy ten czas trwania do 50 sekund. Przerwa oczywiście poprzez spokojny trucht z tej górki. Piątek znowu 50 minut wybiegania i w sobotę kolejny trening specjalistyczny, na początek 30 minut wybiegania, potem wykonujemy 4 odcinki 8-minutowe w docelowym tempie półmaratońskim z przerwą 5-minutową w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr i na koniec jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania. I w niedzielę kolejne 50-minutowe wybieganie. Przechodzimy do kolejnego 20 tygodnia. We wtorek mamy do zrealizowania 30-minutową zabawę biegową na odcinkach jednominutowych, także wykonujemy 15 odcinków jednominutowych w tempie między 3,45 a 3,50 na kilometr, na przerwie jednominutowej w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr. Środa to 50-minutowe wybieganie, W czwartek 40-minutowe wybieganie, rozgrzewka, 10 rytmów i 10 minut spokojnego truchtu. W piątek znowu 50 minut wybiegania i w sobotę zaczynamy sobie od 30 minut biegu w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr. Potem od razu przechodzimy do wykonania trzech odcinków 12-minutowych w docelowym tempie półmaratońskim, czyli tutaj już zwiększamy ten czas trwania tych odcinków. Przerwa 5-minutowa w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr. I po tym zadaniu głównym jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania. I w niedzielę kolejne 50-minutowe wybieganie. 21 tydzień zaczynamy we wtorek od kolejnego akcentu. Zadaniem głównym jest zrealizowanie na początku 4 odcinków 4-minutowych w tempie między 3,45 a 3,50 na kilometr z przerwą dwuminutową w marszu lub w truchcie i po czwartym odcinku i po tej przerwie dwuminutowej przechodzimy do wykonania jeszcze 10-minutowego odcinka w tempie między 4,05 a 4,10 na kilometr. W środę kolejne wybieganie, w czwartek 30 minut wybiegania, 10 podbiegów 40-sekundowych w tempie między 3,25 a 3,30 na kilometr i po podbiegach jeszcze 10 minut spokojnego truchtu. W piątek kolejne 50-minutowe wybieganie i w sobotę kolejny bieg z narastającą prędkością. Na początek mamy 30 minut spokojnego wybiegania i następnie przechodzimy do 50-minutowego biegu z narastającą prędkością. Zaczynamy od 25 minut biegu w tempie między 4,05 a 4,10, następnie 15 minut między 3,55 a 4,05 i ostatnie 10 minut między 3,45 a 3,55, czyli mniej więcej w tempie półmaratońskim. I po biegu z narastającą prędkością jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania. I w niedzielę kolejne 50-minutowe spokojne wybieganie. 22 tydzień zaczynamy sobie od kolejnego akcentu. Na początek 15 minut spokojnego wybiegania oraz rozgrzewka i następnie przechodzimy do wykonania 5 odcinków 6-minutowych i wykonujemy te odcinki w taki sposób, że pierwszy biegniemy mniej więcej w tempie 4,10 na kilometr i każdy kolejny odcinek coraz szybciej, tak żeby ostatni piąty pobiec mniej więcej w tempie 3,45 na kilometr. Przerwa między odcinkami dwuminutowa w marszu lub bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym oczywiście jeszcze 10 minut spokojnego truchtu. Środa to kolejne 50-minutowe wybieganie, w czwartek 40 minut wybiegania, 10 rytmów i na koniec jeszcze 10 minut wybiegania. Piątek kolejne 50 minut wybiegania i w sobotę długi kolejny trening pod półmaraton. Na początek 30 minut biegu w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr i potem przechodzimy do zrealizowania 4 odcinków 10-minutowych w docelowym tempie półmaratońskim na przerwie 5-minutowej w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr.
I w niedzielę kolejne 50-minutowe wybieganie. Przechodzimy do przedostatniego, czyli 23 tygodnia. Tutaj już zmniejszamy liczbę treningów do 5, zaczynamy powoli schodzić z obciążeń. We wtorek zadaniem głównym jest zrealizowanie 24-minutowego biegu ciągłego zmiennego i wykonujemy go tak, że pierwsze 3 minuty biegniemy w tempie między 3,45 a 3,50 na kilometr, następnie 3 minuty w tempie między 4,05 a 4,10, potem znowu 3 minuty między 3,45 a 3,50 i cały czas tak na zmianę przez 24 minuty. W środę 50-minutowe wybieganie, w czwartek 30 minut wybiegania, 10 podbiegów 30-sekundowych między 3,25 a 3,30 na kilometr i po podbiegach jeszcze 10 minut spokojnego truchtu. I w piątek nie mamy tutaj właśnie treningu, to jest dzień wolny. I w sobotę ostatnie długie wybieganie przed tym półmaratonem, ale nie będzie ono już tak mocne jak na przykład w poprzednim tygodniu, bo w poprzednim tygodniu wykonywaliśmy 4 odcinki 10-minutowe w tempie półmaratońskim. W tym tygodniu przedostatnim, przed startem wykonujemy 3 odcinki 10-minutowe. Oczywiście poprzedzamy je 30-minutowym wybieganiem. Przerwa między odcinkami 10-minutowymi również jest 5-minutowa w tempie między 4,40 a 5,0 na kilometr i na koniec jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania. I w niedzielę, w zeszłych tygodniach było to 50-minutowe wybieganie, w tym tygodniu wykonujemy tylko 40 minut spokojnego wybiegania. I przechodzimy do ostatniego tygodnia, czyli tygodnia startowego. We wtorek realizujemy sobie jeszcze ostatni trening na troszkę wyższych prędkościach, na prędkościach półmaratońskich, na podtrzymanie formy. Na początek 15 minut wybiegania, potem rozgrzewka i 3 odcinki 4-minutowe. To już nie jest żaden mocny trening, trening na podtrzymanie tej dyspozycji, na lekkie również pobudzenie. Ważne, żeby tych odcinków już tutaj w tym ostatnim tygodniu nie biegać zbyt szybko. Na pewno nie szybciej niż to 3,45 na kilometr, czyli biegniemy między 3,45 a 3,50. Przerwa między odcinkami dwuminutowa w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym jeszcze 10 minut spokojnego wybiegania. W czwartek spokojne 40-minutowe wybieganie. No i w sobotę ostatni trening, lekki rozruch, na początek 15 minut wybiegania, potem rozgrzewka, 5 rytmów 20-sekundowych i po rytmach jeszcze 5 minut spokojnego wybiegania. No i w niedzielę startujemy w półmaratonie. Natomiast jeżeli start mamy w sobotę, to wtedy czwartkowe wybieganie najlepiej przesunąć na środę, a sobotni rozruch wykonujemy wtedy w piątek, wtedy czwartek jest dniem wolnym, a w sobotę startujemy. A w tym odcinku to już by było na tyle. Po wykonaniu tego planu treningowego powinniście być przygotowani do przebiegnięcia półmaratonu poniżej 1 godziny i 20 minut. Dziękuję bardzo za oglądanie.